Witamy serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich.
A na czym się byczysz? Bo tak chyba się tak huśtasz, czy nie? Czy na stabilna jesteś?
Nie, ja trzymam po prostu telefon w ręce, wiesz?
Aha.
A tak to siedzę, siedzę spokojnie. Nie, nie, nie jestem na bujaku, jestem w ogrodzie.
A takie coś ładnego z tyłu masz, tak, takie coś na czymś fajnym siedzisz.
Nie, to jest po prostu krzesło drewniane.
A, no to drewniane krzesło, no to fajne krzesło. A co to jest? Ta rzeźba?
A to jest, to jest mojego pieraka krasnal. Pier koniecznie chciał mieć krasnala, który go wyobraża, tak.
Krasnal.
Ale chciałam teraz zacząć takie, takie wyrzekanie typu, a nie mówiłam. To znaczy chodzi o przymrozki ostatnie i o wielki lament, który się podniósł. Mnie się wydaje, że w tej chwili na te takie różne ludzkie strachy, lęki bardzo duży wpływ ma prasa, a prasa każde naturalne wydarzenie, każdą naturalną rzecz rozdmuchuje, znaczy prasa, no środki, internet i te inne, do niesamowitych rozmiarów i to głównie labiedzenie, a nie, a nie to, co jest naprawdę. Popatrzcie, jak jest pięknie, jest zielono, a ja tutaj jestem prawie, że przy wiecznej zmarzlinie na, północ, na północy. Zaraz wam pokażę winorośl. To jest jedyna szkoda mrozowa, jaką mamy w tym roku. O, tutaj. Tylko że widzicie, tu już zaczynają oddawać młode listki. Ona, on zmroziło wierzchołki, nie zmroziło całych pędów. I już od dołu wypuszczają młode zielone. Także może owoców z tej akurat winorośli w tym roku nie będę miała, ale, ale ta druga na domu nie ma żadnych szkód. Także na terenie tej samej posiadłości w różnych miejscach bardzo różnie to wygląda. Tu jest taka, tego nie widać będzie na kamerce, ale tutaj jest taka jakby przerwa między drzewami, gdzie wieje zimny wiatr po prostu z nad łąk. Tam jest północny zachód. No tak z tej strony. I tutaj tak poszło pasem. Reszta jest niewymarznięta. Reszta bardzo pięknie rośnie. Więc co chciałam powiedzieć? Zimni ogrodnicy byli, są i będą. I w tym roku jeszcze nie było najgorzej, bo ja pamiętam takie, że na zimnych ogrodników, przepraszam, muszę tutaj zabrać, na zimnych ogrodników piździło śniegiem, nie? W tym roku u nas, u nas to nawet te mrozki, nie, przymrozki były bardzo słabe. Ledwie tam, ledwie tam troszeczkę, tak jak tutaj zajumało, ale tak to, to słabo. Także widzicie, to jak mówią, nie będzie owoców, nie będzie tego. U niektórych ludzi nie będzie, u innych będą. U mnie tu nie będzie, będą na domu.
Być może jeszcze ładniejsze. Teraz pokażę Ci truskawki. U mnie to dopiero kwitną na dalekiej północy. O. Jak widzicie, środki są żółciutkie, niezaczernione, czyli owoce będą. Czyli nawet jeśli gdzieś owoców nie będzie, to u mnie będą. I będą w wie-, w bardzo wielu innych miejscach. Natura daje sobie radę. O, tu są maliny, które za lada moment będą kwitły. Nie wiem, czy widzisz. Tu jest rabarbar, z którego można z dodatkiem czegoś łagodnego, ja dodaję bananów, można zrobić pyszną konfiturę. Nie będzie jabłek, róbmy konfiturę z rabarbaru. U mnie będą, mogą być też jabłka. To pokażę czas. To, to pokażę, jak to będzie wyglądało, ponieważ u mnie kwitnienie i zapylanie wypadło na moment, kiedy było ciepło. Czyli nie zakwitły w czasie tego pierwszego okresu ciepłego, przetrwały pierwszy okres mrozów, a zakwitły pomiędzy tymi zimnymi ogrodnikami i poprzednim okresem mrozów. Także <coughs> możliwe, że będą jabłka i masa innych owoców. Słuchajcie, ja odczuwałam zimnych ogrodników nawet na Lazurowym Wybrzeżu. Wprawdzie tam nie było specjalnie mowy o, o tym, żeby były mrozy, ale było wyraźne ochłodzenie. Skoro natura wytrzymała tyle tysięcy lat i okres tak zwanej małej epoki lodowcowej, i okres średniowiecznego ocieplenia, kiedy było jeszcze cieplej niż w tej chwili, i przeżyła, to i teraz przeżyje. Nie dajmy się zwariować, nie dajmy się ponieść jakimś takim myślom, o Boże, wszystko wymarzło, nic nie ma, coś tam zawsze będzie. A jeśli u kogoś wymarzły kwiaty i zaczątki owoców, to inne późniejsze owoce będą. Siejmy warzywa. A to teraz, na co miałam taką złośliwą ochotę powiedzieć, a nie mówiłam, chodzi o wysadzanie warzyw tych, które są wrażliwe na chłody. Zresztą nie tylko kwiatów też. To wszystko się robi po piętnastego września, po, tfu, po piętnastego maja. Jeśli ktoś wysadził ogórki, dynie i pomidory zwiedziony tymi pierwszymi okresami ciepła, no to może mieć kłopoty, ale nie jest za późno jeszcze, żeby wysadzić drugi raz. Tak samo jak nie jest za późno, żeby drugi raz wysiać praktycznie wszystkie warzywa, może, nawet, może z wyjątkiem groszku. Dajmy sobie siano spokojnie. To jest normalne, zawirowania w pogodzie są normalne. Ja miewałam tu przymrozki do minus siedmiu w czerwcu i też jakoś człowiek przeżył i też coś miał. O, białe niedźwiedzie latają, jak widzicie. Ochłodzenie działa.
No i, i także przede wszystkim nie dajmy się ponieść panice. Powiedzmy, że zawsze tam, gdzie jest uszczerbek na czymś, to będzie wynagrodzenie na czymś innym. I tym się kierujmy. Jeśli komuś wymarzło, to bardzo serdecznie współczuję. No, tak jest, ale zawsze gdzieś będziecie mogli zdobyć to, to, co u was wymarzło, a skupcie się na tym, co możecie jeszcze zrobić, jeszcze posadzić. Nawet, nawet dynie, teraz, teraz można jeszcze wysadzać dynie. Właśnie teraz jest naj, najlepszy moment, czas sadzenia zresztą na dokładkę. Z nich też jest dobra konfitura, wiecie. Naprawdę, ja nie żartuję. Z niektórych dyń jest świetna konfitura i można sobie w ten sposób uzupełnić zapasy, a zawsze róbmy zapasy na dwa lata do przodu. Bo nigdy nie wiemy, jaki następny rok będzie, czy ta, czy to, czy ta roślina akurat się uda, ale nie, nie róbmy jakiegoś, jakiejś tragedii z tego, co w naturze, w pogodzie jest normalne. Popatrzcie, drzewa się nie przejmują. Są super zielone, przepiękne. Tam brzoza tak się pięknie gnie na wietrze. Tutaj jarzębinki kwitną, to jest, to jest jarzębina taka ze słodkimi owocami. Miczurinowska. Ja mam kilka tych miczurinowskich, to są, nie są czystej rasy jarzębiny, to są krzyżówki z aronią najczęściej. I też można z nich coś tam zrobić. Wprawdzie nigdy nie zebrałam jeszcze tyle owoców, żeby zrobić z nich przetwory, ale próbowałam, rzeczywiście nie mają goryczki. Więc kochani, postawiajmy na zróżnicowaniu w swoich ogrodach. Nawet jeśli sadzicie kilka jabłonek, to nie sadźcie wszystkich takich samych, tylko sadźcie bardzo wczesne i bardzo późne. One się tam troszeczkę różnią, Czas, a czasami przy tych zmianach pogodowych kilka dni w kwitnieniu robi dużą różnicę. Jeśli już ktoś się skusił, no to w tym roku to już po ptokach, bo już nie będzie przymrozków, mam nadzieję przynajmniej. W zeszłym roku w czerwcu były, no, ale nie, może w tym roku już nie będzie, ale pamiętajcie, żeby to ochraniać. Ja u siebie posadziłam kapustę wczesną i poochraniałam ją po prostu obciętymi butelkami. Teraz już te butelki zdjęłam i przetrwała przymrozki, te, które zważyły winorośl, kapusta przetrwała świetnie. Na zioła, bo bardzo lubię majeranek, na zioła narzuciłam kawałeczek agrowłókniny, też przetrwały.
Także nie, nie róbmy sobie jakichś takich, nie wiem jak to nazwać, czarnymi myślami. To słuchajcie, jest tak, że natura jest naturą, jest często nieprzewidywalna, ale akurat zimnych ogrodników daje się przewidzieć. I trzeba, trzeba po prostu mieć cały czas za uszami tutaj w łebku, że przyjdą te przymrozki w połowie maja i się zabezpieczyć po prostu, wziąć to pod uwagę. Ale to przychodzi co roku praktycznie i to nie jest żadna katastrofa, żaden głód, żadne... Jak nie ma, nie ma co czarnych myśli w głowie sobie cały czas kręcić. Najlepiej wziąć to tak na bary, że akurat na to, na to, no ja my nic nie możemy. To jest co roku od tysięcy może lat i tutaj niewiele zmienimy. Natomiast cieszyć się tym, co przetrwało. Natura na pewno przetrwa, przyroda na pewno przetrwa, plony na pewno będą. Jeśli nie takie, to inne. Coś się uda nam na pewno zebrać, bo natura jest taka, że jeśli w czymś zabiera, to w czymś innym oddaje. U nas jest na przykład susza w tej chwili, trzeba podlewać, uważajcie na to. Ale być może będą wspaniałe zbiory innych roślin, które nam wynagrodzą te kilka, które zmarniały. Nie wiem, czy już mówiłam, bo ja tak troszeczkę chaotycznie w tej chwili mówię, że jeszcze jest dobry czas na odsiewanie. Jeśli coś tam zmarzło, można poodsiewać, poodsadzać bez, bez problemu, chociaż ja, ja wątpię, te krajowe warzywa, które się można sadzić, siać wcześniej, one na ogół te kilkustopniowe przymrozki znoszą z godnością i honorem. Czyli marchewki, cebule i tak dalej, one raczej tam rzadko polegną. U mnie groszek, troszkę się o niego obawiałam, bo na początku miał osłonki z butelek, potem mu zabrałam, żeby postawić na kapuście. I się obawiałam, że troszeczkę padnie. Winogrona zmroziło, groszek tam troszeczkę taki, nie był zadowolony, ale nie zmroziło go. A nawet jeśli, to może poodbijać. Mi się kiedyś tak zdarzyło raz, że te pomidory, które stały najbliżej folii, zostały zmrożone, bo stały w foliaku, tam je yy, przykrywałam tego, no ale dwóch nie dokryłam, czy trzech i je zmroziło troszkę, ale nie zmroziło całkowicie, tylko jakby wierzchołki pędów i one odbiły, później były po prostu i dogoniły inne. Także były te krzaki bardziej rozkrzaczone, już raczej nie szło prowadzić na jeden pęd czy na dwa pędy, tylko na tych kilka, ale tak samo owocowały z kilkudniowym opóźnieniem, także to nie było naprawdę, nie, nic strasznego nie było wtedy.
Także nie, nie, nie dajmy się zrobić w konia i nie upatrujmy katastrofy. To tak jak wiesz, znajdą ziółka jakieś, które są znane od lat, albo owady, które są nieszkodliwe, ledwie tam wydzielają kilka kropelek jakiegoś żrącego soku, jak się, jak się czują w niebezpieczeństwie śmierci, jak się tam je weźmie do ręki czy coś. I zaraz, ojejku, trujące owady, straszne, trujące tuje, czy coś, więc wcale nie jest trujące ani jedno, ani drugie. To jest ledwie z lekka, lekko toksyczne, ale yy, ja mam wrażenie, że media w tej chwili żywią się straszliwie, ale to straszliwie yy, katastrofalnymi takimi przepowiedniami w ogóle, no, które nie są prawdą. Albo są tylko częściową prawdą rozdmuchaną do niemożliwości. Także, kochani, nie przejmujcie się tym, co się, co, co się stało. Nawet jeśli, jeśli u ciebie nie będzie jabłek, będą u sąsiada.
Znaczy, ja akurat, jeśli chodzi o nas, to mm, podobno tutaj ten Dolny Śląsk to, po, pod, pod tą Kotliną Kłodzką dostał to dosyć mocno, bo tam była rzeczywiście dosyć długa taka, powiedziałbym, ilość godzin, które były bardzo zimne. Ale summa summarum, patrząc się na twoje winogrona, no to moje już też gonią, bo już też wypuszczają, więc już nie jest tak źle. No orzech wygląda bardzo niefajnie, ale już widzę pierwsze, pierwsze pączki, więc spokojnie wszystkie rośliny przetrwają. Żeby było śmiesznie, to nawet nasturcję udało mi się jakoś tam przetrwać, bo wiesz, wyskoczyła, przykryłem agrowłókniną i, i poszło to. Także, tak jak powiedziałaś, te sposoby są. Jabłek pewno nie będzie, czereśni w ogóle nie będzie ani jednej, ale coś tam widzę, że kilka zawiązków zostało, także tak jak powiedziałaś, natura przetrwa, a w następnym roku bardzo prawdopodobne, że zrekompensuje i można liczyć, że jeśli nie będzie przymrozków, to naprawdę zbiory owoców będą bardzo obfite, bo to wiesz, jak w jednym roku nie zaowocuje drzewo, to w drugim roku odda z nawiązką. Ale generalnie wszystko rośnie.
To znaczy, jak... Aha, tutaj taka mała, mała dygresja. Jeśli masz za dużo zawiązków, to lepiej przerzedzić. Lepiej mieć mniej, a ładne i soczyste, niż dużo, a zapyziałe.
To znaczy mówisz o drzewach?
Tak mówię o zawiązkach owoców.
Aha, aż tak?
Aż tak.
Znaczy wiesz, no ja generalnie mam taki totalnie dziki sad, to nie są jakieś tam rośliny prowadzone, tylko to jest, ja ich tam nie ruszę, tylko troszeczkę prze, przetrzebiłem gałęzie, po, powycinałem stare, stare, stare takie, wiesz, już takie konary, które były spróchniałe albo wyrośnięte i nie mam takiej sytuacji, żeby te drzewa miały za dużo, ale zobaczę, to na przyszłość będę coraz więcej pilnował i, i planował, więc posłucham i zapamiętam.
To znaczy, jeśli są drzewa takie prowadzone wolno, du- duże, wysoko rosnące, to oczywiście tam się nie da tych zawiązków przerzedzić. Wtedy to się reguluje zimą, pod koniec zimy, wycinając gałęzie, zostawiając tylko tyle, ile potrzeba, nie?
Chodzi o to, że po prostu roślina ma ograniczoną możliwość wykarmienia. I to tak jak ma, jak ma dużo czeredę dzieci, to każdy dostanie mało. Każdy owoc będzie słabiutki. Natomiast jeśli, jeśli damy jej możliwość wykarmienia porządnie, to będziemy mieli duże, soczyste i tak dalej, wiesz? Także no, z tym to trzeba troszeczkę, troszeczkę tam w miarę możliwości regulować, jeśli się da. A jeśli się nie da, no to trudno.
Mam jeszcze jedno takie pytanie, bo mm, niedawno robiąc zakupy trochę posprzątałem takie za przeproszeniem rośliny zombie w markecie, czyli trochę róż i trochę drzewek. Wsadziłem to do ziemi, podlewam i na razie to już tak minęło prawie ze trzy tygodnie, na razie jest echo. Jak myślisz, ile można dać czasu takim roślinom, żeby ewentualnie odbiły albo zakorzeniały się i puściły mm, jakieś pączki?
Rok, dwa lata.
Aż tak?
Tak, bo roślina, yy, to znaczy o ile mają zielone liście, bo oczywiście jeśli sterczą suche badyle, to, to nie, nie.
Nie, nie, sterczą suche badyle, one dopiero, wiesz, były po prostu gdzieś tam chyba przesuszone, ja je wsadziłem do ziemi i cierpliwie podlewam, czekam, czekam, może gdzieś tam się któraś ruszy. Wiesz, za, za darmo to znaczy, że nie ma, nie przejmuję się, ale chodzi, że czasami, wiesz, udało mi się wielokrotnie o takie rośliny, powiedziałbym, starawe ożywić, a tutaj pierwszy raz robimy eksperyment z takimi, wiesz, marketowymi, czyli bo tam, wiesz, sporo tych róż było, wiesz, daliśmy do wody, wsadziliśmy do ziemi i tak podlewamy i czekamy, czekamy. A te takie małe drzewka, na razie też jest cisza. Ile? Dwa, trzy miesiące, czy, czy, czy dać sobie wcześniej spokój?
Słuchaj, obserwuj pączki.
No właśnie cały czas obserwuję, na razie jest cisza, ale to też, też była ta, wiesz, ten okres zimny, kiedy one też tak jakby tam mogły dodatkowo jeszcze być osłabione, ale tak po prostu kwestia właśnie tej natury, bo to jest taki eksperyment typu a nuż widelec, nie?
Mm.
Jeśli chodzi o...
Jeśli, jeśli roślina ma kilka pędów, to jest taki <coughs> sposób, żeby zobaczyć, czy jest żywa. Tylko że jeśli ona ma jeden słabiutki pędzik, który trzeba lepiej tego nie robić, trzeba zadrapać korę i zobaczyć, czy pod spodem jest zielono. Jeśli jest zielono, to znaczy, że roślina jest żywa i wypuści pączki.
A jeśli po prostu, czy samego korzenia na przykład jakiś młody pęd może na przykład takiej róży odbić, czy raczej nie?
Może, ale słuchaj, masz, nie, nie, jeść nie wołają. Zostaw je jeszcze z miesiąc, dwa.
Tak, tak, tylko ja po prostu, wiesz, tak na zasadzie teorii, czy w ogóle, bo znaczy może praktyki twojej, bo ja mi się nie spieszę, one są w takim miejscu, że mogą sobie leżeć nawet i do jesieni, nie przeszkadzają nikomu, w miarę regularnie gdzieś tam trochę woda jest, także spokój.
Ja myślałam, że to są roślinki już z liśćmi, które po prostu nie rosną, ponieważ to jest bardzo normalne. Jeśli sadzisz na przykład jakiś krzew, jakieś drzewo, z liśćmi, no takie z doniczki, to jest normalne, że w pierwszym roku ono nie rośnie.
Mhm. Nie, nie, po prostu myśmy dostali takie, wiesz, takie półtrupy gdzieś tam do wyrzucenia z marketu, no i wsadziłem do ziemi.
No tak, ale do wyrzucenia z marketu to mogą być z liśćmi albo bez liści. To ma, miałeś bez liści.
Bez liści, bez liści, to już były takie, wiesz, powiedziałbym, no, takie, takie dla, do utylizacji, a ja i prób-, spróbowałem dać drugą szansę, wsadziłem do ziemi i sobie cierpliwie czekam. No i tak jak powiedziałem, ja, ja sobie stwierdziłem, że do jesieni mogą tam sobie leżeć, nie? Ale to jak dwa, trzy miesiące nie ruszy się, to chyba się już nie ruszy, prawda?
Nie, to znaczy, wiesz, w ogóle jest mała szansa, żeby już takie, które z liście straciły, bez liści są, żeby one ruszyły, nie?
Aha. Mhm, dobrze. No to zobaczymy.
Yy, ale, ale czemu nie? Może, może któreś tam i będziesz miał później, wiesz, takiego wdzięcznego uratowańca.
Dlatego, wiesz, w związku, że nawiązujemy do tego odcinka, że natura sobie poradzi, to mówiliśmy o tutaj akurat o pierwszym etapie zimno, a tutaj przesuszenie, więc ja po prostu też zrobiłem eksperyment i jestem ciekaw, czy z tego mojego ogrodu zombie coś urośnie, czy też nie, bo na razie wygląda tak dosyć, powiedziałem, abstrakcyjnie, ale nie przeszkadza nam to. To jest po prostu eksperyment.
Wiesz co, ja czytałam yy, o kimś, kto robił sadzonki na odwrót, to znaczy na odwrót, nie wsadził je odwrotnie do góry korzeniami, tylko na ogół się mówi, że sadzonki muszą być w bardzo dobrej ziemi, a on robił sadzonki w słabej ziemi. To był bio, biodynamiczny ogrodnik, bardzo, bardzo zresztą fachowy, to nie jakiś amatorek, amatorek. I sadził je w słabej ziemi, ponieważ mówił, że one od dzieciństwa są wtedy zahartowane. Ro, rosną, rozwijają wspaniałą bryłę korzeniową, muszą jeszcze mieć miejsce na to, ale on o to dbał. I później, kiedy się je wsadzi do dobrej ziemi ogrodowej, to rosną jak szalone. Ale już mają zakodowane to, że muszą walczyć, się rozrastać i tak dalej, także uważał, że plony są o wiele lepsze z takich zahartowanych sadzonek. Możliwe, że jeśli ci się uda coś uratować z tych przesuszonych, że to będą rośliny, które będą po prostu bardziej bujne, lepsze.
Mhm. No cóż, zobaczymy. Myślę, że na tym możemy skończyć ten odcinek, bo główną gwiazdą dzisiejszej naszej rozmowy będzie Jaś Fasola, z tego co pamiętam, czyli będzie wesoło, tak?
Oj, nie lubię tego faceta.
Dobra, no to nie będziemy o Jasiu Fasoli mówić, ale o fasoli jak najbardziej. Czyli co, dziękujemy za ten odcinek, dziękuję Ci, <laughs> Jagoda, za te spostrzeżenia i do następnego razu.
Dziękuję. Do następnego.